Cześć kochani ogrodnicy! Z tej strony Laura Szymanska, witam Was na moim kanale o roślinach, ogrodnictwie i pięknych ogrodach. Jeśli kochacie zieleń i szukacie inspiracji do swojego ogrodu, koniecznie subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnych porad ani nowinek. A teraz zapraszam do dzisiejszego odcinka, w którym opowiem Wam o
Sekrety bogatych zbiorów i przepisy na smaczne potrawy. Skały są substancjami obojętnymi, które w żaden sposób nie wpływają na skład gleby, ponieważ nie są nawozami. Ich funkcja jest taka sama jak piasku. Piasek nie jest jednak uważany za nawóz. Rozluźniają one jedynie glebę i zmieniają jej strukturę. Skały nie zmieniają kwasowości gleby, ponieważ są substancjami obojętnymi. W celu odtlenienia gleby lepiej jest użyć kredy, wapna, mączki dolomitowej. Użycie perlitu jako ściółki nie jest uzasadnione, ponieważ proszek jest bardzo lekki i używając go na grządkach, zostanie po prostu zdmuchnięty przez wiatr lub zmyty z grządki podczas podlewania lub deszczu. Biały kolor ściółki perlitowej będzie odbijał promienie słoneczne. W rezultacie gleba i system korzeniowy nie będą się nagrzewać. Przydatne właściwości. Zawiera pierwiastki niezbędne dla roślin, wapń, potas, magnez, żelazo. Zapobiega zakwaszeniu gleby poprzez zmniejszenie zastoju wody. Średnik sterylny, ponieważ jest wypalany w temperaturze 870 C, służy do rozwoju silnego systemu korzeniowego, przyspiesza wzrost i dojrzewanie warzyw, zwiększając w ten sposób plony o 10-25%, poprawia kiełkowanie nasion i sadzonek, wspomaga lepsze ukorzenianie sadzonek podczas przesadzania. Kiełki są usuwane z łatwością bez uszkadzania korzeni, poprawia wydajność stosowanego nawozu. Jak działają wermikulit i perlit? Dlaczego te skały zaczęły być wykorzystywane w ogrodnictwie? Ze względu na swoje właściwości, wermikulit i perlit działają niemal identycznie. Ich główną funkcją jest spulchnianie gleby. Kupując ziemię w sklepie, prawdopodobnie zwróciłeś uwagę na białe i szare wtrącenia. Te grudkowate wtrącenia zapobiegają sklejaniu się gleby, zagęszczają ją przed podlewaniem i ułatwiają dostęp powietrza do dolnych warstw gleby. Ponadto minerały pełnią szereg innych przydatnych funkcji. Wygładzanie dobowych wahań temperatury. Skała piankowa doskonale magazynuje ciepło, oddając je powoli w nocy. Dlatego też, gdy temperatura spada, system korzeniowy roślin nie zamarza. Wysoka absorpcja wilgoci dzięki strukturze materiałów. Podczas podlewania roślin nie musisz martwić się o wysychanie gleby. Minerały absorbują wodę, a następnie stopniowo oddają ją korzeniom. Większość płynnego nawozu, który normalnie wypływa przez otwory drenażowe, jest adsorbowana na powierzchni materiałów. Rośliny będą je stopniowo pobierać z powrotem. Perlit i wermikulit doskonale nadają się do sadzonek. Dzięki swojej obojętności sadzonki nie ulegają rozkładowi przez grzyby i bakterie. Mikroorganizmy nie osiadają na nich i nie namnażają się. Z tego samego powodu minerały są idealne do cięcia sadzonek roślin domowych, a sadzonki w nich ukorzeniają się szybciej. Ich system korzeniowy będzie bardziej rozwinięty niż tylko w wodzie i nie będzie gnił. Uprawa sadzonek w wermikulicie. Bardzo podobała mi się ta metoda. Spróbuj sadzić sadzonki również w ten sposób. Ponieważ obie substancje są materiałem przyjaznym dla środowiska, można je stosować nie tylko w celu spulchnienia gleby, ale w czystej postaci, uprawiając sadzonki aż do etapu zbioru. Taki sposób uprawy sadzonek jest dobry, ponieważ ma wiele zalet. Uprawa sadzonek wcale nie wymaga gleby. Wiadomo, że gleba, zwłaszcza ta pobrana z ogrodu warzywnego i niezdezynfekowana, jest źródłem chorób u sadzonek. Ze względu na brak kontaktu z ziemią, sadzonki nie wylegają z czarnej nogi. Podlewanie odbywa się raz w tygodniu. Wermikulit dobrze wchłania wilgoć i oddaje ją w ciągu 7 dni. Dlatego podlewając sadzonki, można bezpiecznie wyjechać na wakacje na tydzień lub w tym okresie nie chodzić do daczy. W ten sposób można uprawiać dowolną kulturę warzyw, ogórki, pomidory, paprykę, bakłażany, kwiaty o dużych nasionach. Istota metody uprawy sadzonek jest dość prosta. W płytkiej tacy wlać wermikulit, zalać wodą. Odczekaj trochę czasu, aby woda została wchłonięta, a następnie zasiej nasiona. Pielęgnacja przed zbiorem nasion polega jedynie na regularnym podlewaniu, aż do momentu, gdy zbiór jest wymagany. Metody stosowania. Uprawiając sadzonki, do gleby dodaje się do 20 do 50% objętości mieszanki gleby. Kiełkowanie nasion i sadzonek roślin odbywa się w wermikulicie lub perlicie tylko w czystej postaci, 100%. Sadząc roślinę w ziemi, należy dodać 1 do 2 filiżanki minerałów do każdej studzienki, wymieszanych z glebą. Do sadzenia roślin w pomieszczeniach pobiera się 10 do 30% objętości doniczki. Podczas sadzenia krzewów należy dodać 2 do 3 litry wermikulitu lub perlitu do każdej studzienki i wymieszać z glebą. Gdzie kupić? Koszt. Spienione minerały można kupić w każdym sklepie ogrodniczym, supermarkecie, na targowiskach. Ich koszt jest stosunkowo niski. Kupiłem opakowanie 0,5 litra za 40 rubli. Myślę, że cena w innych regionach nie różni się zbytnio od tej, za którą ja kupiłem.